ja zwracałam uwagę, to zaczęliśmy projekt bez garażu. Z racji tego, że garaż na dwa samochody, nawet jak policzymy sobie tak po 4000 z metra, to będzie to około 140 tysięcy. Jakbyśmy to robili do stanu deweloperskiego, więc tak naprawdę tutaj to wyrzucenie garażu poza budynek, czyli albo wykończenie go po prostu troszeczkę w innym standardzie niż budynek mieszkalny. To dotyczy głównie docieplenia, no i tego, że jakby trzeba normy spełniać, tak, jeżeli garaż jest w budynku, to też i drzwi wejściowe czy drzwi garażowe powinny być odpowiedniej przenikalności cieplnej. Tutaj my zdecydowaliśmy się, że wyrzucamy to. Można było oczywiście nie pójść w taką aż ostrą optymalizację, tylko zrobić wiatę, na przykład wiatę garażową za około 10 tysięcy. My wiatę planujemy zrobić w następnym roku. W tym roku na razie nie ma wiaty, około 140 tysięcy.